Cześć, witajcie. Dzisiaj na szybko chcę Wam pokazać nowość, zegarek drewniano-kamienny, można powiedzieć, z kolekcji Stone. Tak się prezentuje. Bransoleta to oczywiście drewniana, jak i część koperty. Te brązowe drewno to orzech, natomiast te ciemne w środku bransolety to dalbergia. Możecie bardziej kojarzyć angielską nazwę African Blackwood. Świetny zegareczek, bardzo leciutki, przyjemny w noszeniu. Z tyłu oczywiście możliwość wykonania personalizacji graweru, także jeżeli myślicie o takim zegarku dla kogoś na prezent, no to to jest świetna opcja. No i oczywiście w zestawie do każdego zegarka z bransoletą dodajemy taki przyrząd do regulacji bransolety. O to też często pytacie, także pokazuję. Taka igiełka, można nią łatwo wyjąć odpowiednią ilość ogniw i już zegarek pasuje na każdą rękę. Wracam do pakowania Waszych zamówień, bo jest ich dzisiaj bardzo dużo. Dziękujemy za zamówienia, zapraszamy do zakupów i miłego dnia życzymy. Pa, pa!